Dzień dobry, Jacek Kilin, Strefa Dobrych Emocji. Dzisiaj będzie o lęku i wyrażaniu sprzeciwu u dzieci przedszkolnych. Pani Ewa zadała mi dwa pytania. Pierwsze pytanie brzmi tak. Jeśli chodzi o lęk, spotykam się często z sugestiami, by dziecku, które się obawia, stawiać nieustannie wyzwania do pokonania lęku, nie odpuszczać, nie rozpieszczać. Zastanawia mnie, czy rzeczywiście jest to konieczne dla dobrego rozwoju. No, generalnie moje zdanie brzmi, że nie jest dobrze, kiedy dziecko się boi, wywoływać w nim w jakikolwiek sposób lęk. Nie znam takiego myślenia, nigdy nie słyszałem o tym, żeby to miało być dobre. To słowo nie odpuszczać, nie rozpieszczać oczywiście mają swoje gdzieś tam zastosowanie, ale chyba nie w sytuacji, kiedy dziecko się boi. Kiedy dziecko się boi. Jedyny pomysł, który znam, jest związany z pracą z lękiem. To jest taki pomysł bardzo stary i bardzo znany. Związany jest z pracą z fobią. Kiedy jakaś sytuacja wywołuje lęk, to jest taki sposób, że się ten bodziec, który wywołuje lęk, bardzo powoli i stopniowo jakby przybliża, ale właśnie w taki sposób, żeby tego lęku nie wywołać. W takiej sytuacji, kiedy dziecko czuje się dobrze, kiedy jest w dobrym nastroju, to w jakiś delikatny sposób ten bodziec, którego dziecko się boi, się pojawia. Jeżeli boi się psów panicznie, no to nie wiem, w trakcie fajnej zabawy może się pojawić gdzieś z boku zdjęcie psa. Ale chodzi o to, żeby to zdjęcie tego dziecka nie przestraszyło właśnie. No to tak, to w różnych wariantach taki sposób pracy z lękiem jest możliwy moim zdaniem. To nieodpuszczanie, znaczy dzieci w ogóle nie, znaczy często jest tak, że dzieciom nie należy odpuszczać czy ich nie rozpieszczać, ale to jest zupełnie inne zagadnienie niż te, o które pani pyta, to znaczy dotyczące pracy z lękiem. Jeżeli już coś mogę powiedzieć, to powiem tak, jeżeli dziecko się boi, to warto to przyjąć, to znaczy powiedzieć to widzę, że się boisz. Nazwać to, widzę, że się boisz.
Nie zostawiać dziecka samego, kiedy się boi. Nie pocieszać też, to znaczy w tym sensie, nic się nie stało, nie bój się, no to słabe to jest, bo jakby nie daje dziecku oparcia, zaprzecza jego emocjom. Przyjąć. Rozumiem, że to jest dla ciebie trudny moment. Nie chcesz tego robić, bo się boisz. No tak, to jest potrzebne dzieciom. I to bycie przy dziecku, które się boi, bez zabawiania, bez takiego próby, nie wiem, zamazania tego, że się boi, tylko przyjęcia i pozostania z dzieckiem w sytuacji dla niego mało komfortowej. I to dzieciom pomaga, że tak powiem, się ogarnąć w tej sytuacji dla siebie trudnej. Drugie pytanie, wyrażanie sprzeciwu. Odmawia różnych rzeczy. Dziecko 5,5-letnie uczestnictwa w zajęciach, mówiąc nie, nie będę, nie i będę teraz o wszystkim sam decydował. Czy uszanowanie jego decyzji, pozwolenie na to, by rzeczywiście decydował sam w tego typu sprawie, w danych zajęciach w tym momencie nie uczestniczył, jest właściwe z punktu widzenia podejścia niedyrektywnego. Z punktu widzenia podejścia niedyrektywnego to jest tak, jak opisuje to w jednej z książek Weronika Sherborne. To znaczy, jeżeli dziecko mówi nie chcę i siedzi w kącie, to go zostaw. To go zostaw. Niech siedzi. Dzisiaj, tego dnia, przy tej pogodzie, w tej sytuacji wybiera takie dziecko coś dla siebie najlepszego. I to nie chcę jest sposobem na uczestniczenie w zajęciach. To jest najlepsza forma uczestniczenia w zajęciach. Jego pomysł na ten czas jest inny i z punktu widzenia zajęć niedyrektywnych sprawa jest jakby oczywista. Oczywista. Pozwalamy dziecku siedzieć z boku, pozwalamy dziecku w takiej formie właśnie, w jakiej ono zadecydowało spędzić ten czas. Weźmie dla siebie coś najlepszego. Jeżeli już miałbym to jeszcze dalej jakoś pociągnąć, to tylko powiem, że jeżeli bylibyśmy w takiej sytuacji, kiedy dziecko odmawia i mówi, że nie chce, ale no coś musi się wydarzyć, musimy go ubrać i wyjść.
I to nie dotyczy zajęć niedyrektywnych, tylko dotyczy w ogóle takich sytuacji codziennych, życiowych, nie wiem, czy edukacyjnych. No to ważne jest, żeby to usłyszeć i dziecku dać odczuć, że się usłyszało, że ono nie chce. Widzę, że nie chcesz. Widzę, że nie chcesz wyjść, ale to już jest czas, w którym musimy wyjść. Ale to widzę, że nie chcesz, jest potrzebne, żeby dziecko miało poczucie, że jego sprzeciw został zauważony. Nawet jeżeli w dalszym ciągu my mamy na ten temat, co się ma wydarzyć, inne zdanie i stawiamy dziecku pewnego rodzaju wymagania. Przyjęcie tego jest potrzebne. Ale w zajęciach niedyrektywnych dziecko spokojnie może powiedzieć nie chcę i to jest bardzo zresztą dobra sytuacja dla dziecka i korzystna. To chyba na dzisiaj wszystko. Zachęcam do zadawania mi kolejnych pytań, chętnie odpowiem. Dziękuję.